Siemano, witajcie, z tej strony Dariusz. Dzisiaj postanowimy zjeść ostry zestaw w McDonaldzie Happy Meal Minecraft Move. To więc zaczynajmy opening. W ogóle dziwne, że najpierw zaczynamy od openingu, ale zacznij najpierw łapkę w górę i subskrypcję, żebyśmy byli w końcu do 50 subskrypcji, które dalej na nie czekam, żebym nagrał 24 godziny na Urbexie. No więc w tym czasie weźmy sobie łyżeczkę i McFlurry, czyli nowe lody z Minecrafta. Więc czas widzowie skosztować, bo będę dzisiaj oceniać wszystkie jedzenia, które są teraz w McDonaldzie. Więc zaraz sobie tutaj tak telefon. O, że mi tutaj troszeczkę nie widać mojej głowy. Ale cóż, trudno. Mamy McFlurry Minecraft Move. To więc czas kosztować. Oczywiście to jest moja, widzowie, opinia o te lody lub inne smakołyki, które są nowe w McDonaldzie. To zaczynamy od, widzowie, od lodów. To są głównie lody z czekoladą strzelającą. Każdy nieraz chociaż zjadł raz strzelającą czekoladę, która była ok. Ale głównie o lody. No dobra. Oceniamy chwilowo lody na pierwszym miejscu. Chwilowo są najlepsze. Ale czas na taki smak, który na pewno ktoś jadł, nie ma żadnych reakcji. Dobra, ale to jest, dodali sos Nether Flame Sauce, który jest okropnie ostry. Jak wszyscy mówią. Ten czas, żebym to skosztował. A i nie mówiłem, że za mną jeszcze jest taki malutki gość. Nim jest Paruwa. Więc postawiamy dalej sobie tutaj. Też w ogóle telefon sobie tutaj teraz stoi sobie na kubku z McDonalda Liptonem. To też żadna nowość. Ale sos jest nowością, to więc czas skosztować. O! Kurde. Kurde się, że dzisiaj lody mam. O mój Boże. To jest okropnie niedobry. Tylko jeszcze ostry. Fuj!
To tego sosu nie polecam. Totalnie nie polecam. Jak ktoś chce czuć obrzydliwe coś w gębie i coś okropnie ostrego, to weźcie sobie kupcie ten sos McDonalda, który jest nowy. Limitowany oczywiście. Ale jak dla mnie gorszy sos od McFlurry, który mi przed chwilą uratował dupę. A jeszcze jest jedna nowa rzecz. Czyli Cheese Coin. Gdzie no, o całym nazwie serowe monety. To wygląda tak głównie. Nie wiem, kto to wymyślił. By robić w panierce ser. Wow. Wow. Gouda. Stara Gouda. I to jest Gouda w panierce. Lepsze są bardziej widzowie nuggetsy niż cheese coiny. Ale są spoko nawet. I myślę, że na spokojnie cheese coiny lecą wyżej niż sos, ale niżej od McFlurry, bo McFlurry jest okropnie dobra. I jeszcze mam tutaj legendarną słomkę. Ale przynajmniej nie wolno. Idziemy Lipton. Nie ma kubka, ale pamiętam, że był. I był ładny. Lipton jak Lipton. Dobra. Fryteczki. Dobra. No, oceniam głównie ten cały zestaw. Od opakowania wielkiego maka i innych jedzeń. To się widzowie opłaca. Tylko widzowie, gdy na przykład za bardzo nie lubicie ostrego, to sosu się... Można oczywiście nie kupić sosu. Ale ten sos jest taki bardziej dla hardkorów. A ja jestem. Chociaż mi powoli chusteczki już mi spieprzają. Oceniając, zestaw jest dobry. 8 na 10. Smakowity jest. Tylko gdyby nie ten sos, gdyby nie był taki dobry był ten sos, to bym nawet dał 10 na 10 albo na 9 na 10, nie wiem.
Ale oceniając w tym zestawie, najbardziej się opłaca kupować McFlurry, a najmniej się opłaca kupować netherowy sos. Ale pytanie, czy to jest tak nazwane netherytowe, czy to jest z lawy zrobione? A oczywiście też nie zastosowałem serowych coinów. W związku z tym i tak też kosztujemy. Też są nuggetsy, ale nuggetsy się niczym nie różnią oprócz opakowania. Więc czas kosztować ze sosem cheese coiny. Okropne. Powtarzając, nie polecam sosu. Bardziej polecam cheese coiny, nuggetsy oraz McFlurry, ale sosu w ogóle nie polecam. Może komuś smakowało, może mi nie. Widzowie, takie małe główienko. Jak to mogę powiedzieć inaczej? Jest o wiele słabsze od papryczki chili, którą robię na 100 subskrypcji. To już się boję. Okropnie się boję. Przyjemne są te lody. Naprawdę są dobre. Tylko brakuje kremu jakiegoś czekoladowego. Natomiast zestaw jest dobry. Dałem mu sporo 8 na 10, jak przed chwilą mówiłem. Ale tak. Lipton 10 na 10. McFlurry 10 na 10. Cheese coiny taki 7 na 10. Frytki, standardowe fryteczki. Bym dał 9 na 10. Pudełko ładne, 10 na 10, jeszcze ma taki napis Minecraft. Ale to główienko 1 na 10 jest niedobre. Ale skala ostrości jest okropnie mocne. Dam mu tak 9 na 10, ostrość jest mega dobra. Znaczy chodzi o smak, a nie o to coś, co tak okropnie. Znaczy jak to mogę inaczej wytłumaczyć? Co jest niedobry, ostry w chuj, ale głównie no powiedział, że ten zestaw jest dobry. Dziękuję widzowie wam za oglądanie tego odcinka. Mój jamnik Remi. O, tak grzecznie do kamerki się pokazał. No i do zobaczenia.